Y, hej!
Hej! Nagrywamy dzisiaj Zniszcz ten dziennik!
Ten dziennik! A w ogóle tutaj szalone przyjaciółki. Sądzę, że się skapnęliście.
Weź się na naszym kanale.
Tak, okej. Pierwsze zadanie.
No poczekaj, musimy wiedzieć, o co chodzi. Mamy obie Zniszcz ten dziennik i te zadania, które obie nie mamy zrobione, gdzie wam zrobimy. Okej, pierwsze. Y, okej.
<laughs>
Dobra. No!
Dobra, y, pierwsze zadanie. Sklej, zszyj lub zwiąż te strony ze sobą. A że bardzo nie będę się wyrażać, jaka pani kazała przynieść na technikę klej do drewna.
Tą karteczką oznaczone moje. Ta strona.
Także mamy klej do drewna, bo nie wiem gdzie jest, ale nie wiem gdzie jest.
Miał być zszywacz. Tak jak mega.
Także okej. Okay.
To powinno się dobrze mega trzymać.
Bo ten klej do drewna przytrzymał drewno, sznurek, także mostek dla chomika sobie wisi. Nie kleję tego osobiście. Można, nie chcę zmarnować całego kleju, ale chociaż nie.
No. Tego mnie użyję. I zamknij.
Chcę wam pokazać, tak, tak spokleiłam i okej. Przysiądę sobie na dzienniku.
A ja zrobię to tak słodko.
A w ogóle w tej podróbce, yy, tej Zniszcz ten dziennik, co mam, to tam mam przez godzinę posiedzieć na dzienniku. Szkoda, że nie mam godzinnych lekcji, bo tak to by nie było problemu. Ale chyba zrobię to tak, że posiedzę sobie na przykład na jednej lekcji całą, a na drugiej piętnaście minut. Będzie godzina razem.
Tak tutaj śmierdzi teraz.
No, wali ten klej strasznie.
On zaczął teraz mi tu kubki walić, ale okej.
Dobra, klej się skończył praktycznie.
No ale to persona co okej. Takie słodkie serducho zrobiłam.
Tak, nawaliłyśmy tyle tych glutów tego kleju, bo nie dało się nawet inaczej, a i tak mi go nie żal, bo wiecie, raczej nie używam kleju do drewna przeważnie.
Okej. I zamykamy. Tak, nie używamy.
Dobra, ja wstanę z tego już.
Chwila. Ona pierwsza pokaże. Ja zobaczę, jak to stoimy. Dobra, okej.
Y, ogólnie wiecie, no, stron nie rozkleję, więc nie do końca mam co wam pokazać, ale na innych stronach jest tu poklejone, jest to lekko mokre, powiem wam.
A, na ile strony to mi się przybiło? Uj, na tą.
Y, y, nawet nie mog-, nie odkleiłabym, znaczy odkleiłabym, jakbym się uparła, ale jest naprawdę ciężko, całe jest mokre, więc y, na szczęście się nie klei.
A. Dobra.
Okej. Okay. Nie wiem, czy to widać po przeciwnych stronach.
Chwila. Chwila.
Wiecie, z mojej perspektywy to widać, ale nie wiem jak z waszej. Y, po prostu Paulinie się trochę wylało tego na górę.
A to trochę mi tu klej się pokapał na inne. A.
No.
Wiem, gadam jak jakiś dureń, ale... Proszę nie zapominać, to są szalone przyjaciółki.
Tak.
Po prostu niektóre mi tak, że się inne moje strony pokleiły.
No, a ja zrobiłam głupią rzecz, bo nie chce mi się cały czas rysować tego Nine Doga tutaj i cały czas to jest już coraz bardziej takie, wiecie, będzie ciężko.
Dobra, teraz... Dobra, tutaj moje sklejone. Mam nadzieję, że widać. Jest żółte. Okej. Dobra.
Następne zadanie.
Tak. Chwila. Jezu, muszę to złożyć. Dobra. Wykonaj naprawdę ohydny rysunek. Używaj obrzydliwych substancji. Gumy, coś tam. Nie, nie da się przeczytać, bo to jest tak w środku. Odchod... Mar.
Od twych odchodów martwych organizmów, kiepsko narysowanego ptaka, pleśni, wydziela, wydzieliny brudu. Ja to zrobię długopisem, ona też. Zrobimy to.
Dobra, okej.
<laughs> Mamy długopisy.
Okay. Ja pierwsza narysuję.
O, rysujmy, dobra. Yy,
Narysuję mojego gościa.
Mm, tu jest
Mhm. Tak.
A ja rysuję Tomka z naszej klasy w wersji dziewczyny. Wszyscy na niego mówią kulka.
Tu, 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 tu.
Jest strasznie gruby i gruby. Ma wielkie uszy.
No, taka mordeczka.
Tu jest jego ryjek.
Nosek.
I ma torebkę dziewczęcą.
Ma kolczyk.
Z kwiatuszkiem.
Dobra, teraz mm, chwila rączki i nóżki. To jest mój braciuszek ogólnie. Tak wygląda, to jest jego ewidentna podobizna. A, e, portret jego. A teraz narysuję Teletubisia! To, to będzie akurat ładny trochę rysunek, trochę taki, postaram się trochę go ładnego.
Ja muszę tu dodać, wiecie, a zakrętawki.
A z jednej strony to nie będzie ładny rysunek. A! Takie uszy. I tu ma tubisiową grzankę. A w tym trzyma tubisiowy krem.
Boże. Mm, co byś dodała jeszcze Tomkowi?
Jedzenie!
A, masz rację, bardzo, bardzo.
Tubisiowy krem i telegrzanki i makiepakę.
No dobra, już mu daję telegrzankę.
Chwila, teraz narysuję małą makiepakę.
I tubisiowy kremik.
Tu taki.
To jest maka paka, gówno, kupa, kupa, no i kupa takie.
A i zrobię z niego makę pakę, zrobię mu gówno.
O, zobaczcie, no to tutaj tu mamy mojego braciszka, y, tutaj mamy Teletubisia, to jest Tinky Winky, tak ja podpiszę.
Jezu, sześć minut minęło. Szybko, szybko.
Tinky.
Zostało nam trzy minuty.
A tutaj mamy makę pakę.
Dobra, słuchajcie, y, ja tu mam jakieś serduszko z jakimiś gwiazdkami, jakieś takie, takie jakieś gówienka. A to jest y, Tomek z naszej klasy w pseudonimie Kulka. Stwierdziłam, że to najgorsza osoba, jaką znam poza jej bratem, a że ona go rysowała, no to wiecie. Yy, zrobiłam z niego trochę tubisie, trochę makepakę, ma torebkę jak Tinky Winky, telegrzankę, tubisiowy krem, ma takie gówna przemienione trochę w y, świni ogony.
Dobra.
I to jest on! Naprawdę bardzo dobrze wygląda i kocha jeść. Mm, także trochę za chudego go narysowałam, powiem wam. Znajdź sposób, aby ubrać się w ten dziennik. To kolejne zadanie.
My będziemy miał nowe kapelusze.
Mhm.
Piękne, stylowe, śliczne kapelusze.
Kurwa.
Mua.
<laughs> Mua, mua.
Dobra, okej. Kolejne i ostatnie.
E, wiecie, jeszcze mogę to tutaj sobie przypiąć, mam bluzkę.
Dobra. Po, po bazgraj, po, po bazgr, po ba, bazgrz po tej stronie.
Bazgrz.
I między wierszami. Tu mamy jakieś te...
Patrzcie, to jest taki naukowy tekst. Żałuję, że to nie jest coś y, z Anglika.
Ona to czytała. Ona coś czytała. Dobra.
Bo ja kocham czytać. Żałuję, że to nie jest jakiś angielski tekst, bo nienawidzę Anglika.
Czekaj.
Najpierw pobazgram tak. <laughs> Jezu, zrobiłem dziurę. <laughs> Między wierszami, no. Znowu zrobiłam dziurę. <laughs> Znowu!
Eee, to zrobiłam dziurę.
Jezu, ja już trzy dziury zrobiłam.
Czekaj. Między wiersz...
Ej, wypisało się!
No wypisało się długopisy, no ale...
Ale czekaj, o! Po rozpisaniu w końcu piszę.
No. O tak.
Okej. Tak wygląda moje.
A tak wygląda moje.
No i ogólnie tak, tutaj jest między wierszami wszędzie pobazgrane, tu na drugiej stronie widać to, że mam tu trzy dziury. I przejechałam nawet na tą stronę. Także ten.
Ja mam taką tyci, tyci, naprawdę tyci dziurkę. Tak blisko.
Okej, to są wszystkie zadania i to jest już przedostatni odcinek Zniszcz ten dziennik.
Było ich cztery. Jak robię wyzwanie, to to jest ostatni, niestety przykro nam.
Ostatni z wyzwań.
A te rzeczy są zaznaczone następnego odcinka, jest ich naprawdę masa.
Tak, yy, ja mam ich trochę mniej, ale rozumiecie jednak. Dostałam, ona dostała Zniszcz ten dziennik na święta, a ja go dostałam w sobotę.
Selfie z dziennikiem.
Mm.
Nie, nie lubimy selfie.
Tak, nie lubimy selfie.
Dobra, okej, to łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i
Yy, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I jeszcze raz dziękujemy za czternaście subskrypcji i zapraszamy do więcej łapek.
tak, dwie od mojego brata i jedna ode mnie.
Łapki w górę! I jedną ode mnie.
Okej, dobra. No, no i dla mnie i i mówcie, czy moje się podobały.
Łapki w górę. Dobra, buziaczki, mua, buziaczki.
Okej, buziaki.
A, moje też ci się podobały.
No, buziaki. Pa!